Szczęście to wspaniałe uczucie. Przyjaźń to bezwzględne zaufanie. Miłość to nasz najwyższy cel. W największej na świecie wspólnocie zakupowej stoimy za tym murem. Jedna karta, dzięki której koicie smutek i cierpienie innych. Jedna karta, dzięki której dzielicie się swym szczęściem. Każdego dnia. Wszędzie. Na wszystkich kontynentach. Na całym świecie. Lyoness. Musicie jeszcze dziś zrobić zakupy, a może zrobiliście to już wczoraj? Zakupy są częścią życia codziennego, jednak czasami chcemy pozwolić sobie na coś wyjątkowego. Najlepiej w dobrej cenie. Dlatego tak wiele sklepów zachęca kartami klienta. Ale czy te przywileje są naprawdę interesujące? A do tego prawie każdy sklep ma swoją własną kartę. A co by było, gdybyście mieli tylko jedną kartę, dzięki której czerpalibyście korzyści u wielu partnerów handlowych? Taka karta już istnieje, jest bezpłatna i niezobowiązująca. Karta Cashback Lyoness. Z tą kartą nie zbieracie żadnych gwiazdek, motylków czy punktów, lecz gotówkę. Z Lyoness otrzymacie przy każdym zakupie u partnera handlowego zwrot pieniędzy i to co tydzień. To mogą być setki złotych w ciągu roku. Przykład. W środę kupujecie buty i rozkoszujecie się filiżanką dobrej kawy. W czwartek jesteście w podróży. W piątek kupujecie artykuły spożywcze na zbliżającą się imprezę rodzinną. Za każdym razem przed dokonaniem płatności okazujecie kartę Lyoness przy kasie. W nadchodzący wtorek otrzymujecie od Lyoness wiadomość S M S. Lyoness przelewa wam część waszych wydatków z powrotem.